Dane literaturowe wskazują, że z siedzącym trybem życia jest związanych 35 chorób bądź stanów chorobowych. Są to między innymi słabość u osób w podeszłym wieku, nadciśnienie tętnicze, osteoporoza, nowotwory złośliwe piersi i prostaty, choroba sercowo-naczyniowa, depresja, ból kręgosłupa, bóle mięśniowe, otyłość, cukrzyca oraz osłabione funkcje intelektualne. Zmiana krzesła na dużą piłkę, jak do pilatesu, aktywuje mięśnie głębokie kręgosłupa oraz brzucha. Wzmacnia dodatkowo mięśnie bioder, kolan i kostek. W pozycji stojącej napinamy mięsień poprzeczny brzucha i wykonujemy roll down i roll up kręgosłupa. Skłon do przodu, tak jakbyśmy zwijali kręgosłup w rulon. Rozciąganie mięśni szyi i karku. Łapiąc dłonią za głowę, przechylamy ją delikatnie w jedną stronę. Następnie zmieniając rękę, rozciągamy drugą stronę ciała. Wykonujemy krążenia barków do tyłu oraz wstrząsamy nimi w celu rozluźnienia. Wzmocnienie mięśni pośladkowych poprzez przysiady ze wspięciem na palce w fazie końcowej. Stajemy w dość szerokim rozkroku i kierujemy czubki butów do zewnątrz. Ręce opuszczamy po bokach tułowia. Napinamy brzuch i prostujemy plecy. Zegnij kolana, schodząc do półprzysiadu. Ręce zegnij w łokciach, a dłonie złącz na wysokości klatki piersiowej. Przebieg ruchu. Wyprostuj kolana, wspinając się na palce stóp, napinając mocno pośladki i opuszczając ręce po bokach tułowia. Wróć do pozycji wyjściowej. Tutaj ważne jest, aby aktywnie pracować pośladkami i aby pamiętać o napiętym mięśniu poprzecznym brzucha. Mniej więcej na 30% możliwości. Masz prawo żyć bez bólu, a przy tym nie obciąża żołądka.